Tak jak czytamy w poleceniu, już z pierwszego zdania możemy wywnioskować, co jest dziedziną funkcji, co jest x-em w danej funkcji. X-em będzie każda dwucyfrowa liczba naturalna. To zapiszmy od razu, że dziedziną funkcji jest zbiór takich liczb jak 10, 11, 12, 13 i tak dalej, aż do 97, przedostatnia liczba to 98, a ostatnia w tej dziedzinie to 99. I teraz zobacz, funkcja działa w taki sposób, że ona będzie przyporządkowywała każdej liczbie, każdemu x-owi z tej dziedziny iloczyn jej cyfr. Więc przykładowo, gdybyśmy chcieli wyznaczyć wartość funkcji dla argumentu równego 10, no to musielibyśmy pomnożyć cyfry i otrzymujemy wartość. Gdybyśmy chcieli określić wartość funkcji dla 11, to trzeba wymnożyć jedynki, czyli cyfry w danej liczbie i otrzymujemy 1. Wartość na przykład dla liczby 25 to jest 2 razy 5, czyli 10. No i wezmę jeszcze ostatnią liczbę z dziedziny. Jak wymnożę dwie dziewiątki, to otrzymam wartość równą 81. No i teraz musimy się zastanowić nad tym, jaką może ta funkcja przyjąć najmniejszą wartość, a jaką największą. No najmniejszą wartość już widzimy, funkcja przyjmuje równą 0. Tutaj sobie zapiszmy, że to jest najmniejsza, no kurtka wodna, najmniejsza wartość. Natomiast wartość maksymalną, czyli największą wartość, funkcja przyjmuje dla argumentu równego 99 i ona wynosi 81. No i to tyle w tym przykładzie. Idziemy do kolejnego.